Proponuję takie rozwiązanie dla małżeństw. Żona robi obserwację, mąż robi zapis. Na koniec dnia, bez względu na to, czy waszą intencją jest zapobiec poczęciu, czy też zostać rodzicami, mąż się nie musi pytać, kochanie, co tam dzisiaj było, jak tam dzisiaj było, czy mam iść z kolegami na piwo, czy też zostajemy w domu, prawda? Więc mąż jest tą osobą bardzo istotną w prowadzeniu karty i wszyscy moi, to nie jest dyrektywa od doktora Hilgersa, broń Boże, ale moim wyborem jest to, żeby jednak włączyć tego partnera życiowego do prowadzenia karty, bo to jest wasza karta, więc mąż robi zapisy, a żona robi obserwacje. I reszta tutaj, ta zielona, to jest czas suchości. No i teraz w sumie możemy rozmawiać, bo moim tematem jest standaryzacja, nie wiem, płodności czy bezpłodności, więc pokryjemy obydwie. W standaryzowanym systemie jest sposób zapisu obserwacji, sposób jakości śluzu, co ewentualnie ma przekład na jakość tego śluzu, ewentualnie możliwości penetracji nasienia, ewentualnie podejrzenie endometriozy, co nakieruje odpowiednie działania diagnostyczne. Nauczyciele uczą zapisu, uczą modelu Creightona. Lekarze specjalizują się w naprotechnologii. Po polsku mówiąc, czego nie wolno jest robić, nie powinno się, więc naprotechnology, tak jak to doktor Barczentewicz, ani jeden raz się nie pomylił. A, bardzo dziękuję. Więc normalna faza, więc faza popikowa powinna mieć odpowiednią długość, żeby była normalna. I średnia tej fazy jest jakieś 13 dni. Tak jak to już słyszeliśmy, nie będę się powtarzać, to są zapisy, różne zapisy, które świadczą, tak jak powiedział doktor Barczentewicz, coś takiego świadczy o małej ilości śluzu, czyli niski współczynnik śluzu, który w czasie drugiej stacjonarnej sesji nauczania w Omaha, czy też w Polsce, daj Boże, jednego dnia znowuż, będziecie mogli się uczyć, jeżeli będziecie zainteresowani studiowaniem tego dalej. Tutaj jakość śluzu jest niska, więc też czy lekarz, czy nauczyciel zwróci na to uwagę. Tu jest zupełna suchość, więc możliwość ewentualnie, nie wiem, zrobienia badań ultrasonograficznych, czy też może podania antybiotyku, czy witaminy B6, to już zależy od lekarza. Tutaj, jeżeli ja widzę coś takiego, to mówię 5 dni tylko fazy popikowej, może zabrać i do 8 dni, zanim ten nowy, maleńki człowiek zejdzie do domu swojego, to znaczy do macicy, gdzie będzie mieszkał przez następne 9 miesięcy popularnie mówiąc. Więc proponowałabym takiej parze, żeby raczej unikali poczęcia, dopóki nie naprawi się tych wszystkich spraw hormonalnych, nie przedłuży się tej fazy. Tutaj, bo to są przypadki niepłodności, prawda? Tutaj wszystko jest w porządku, więc prawdopodobnie lekarz będzie zainteresowany tym, czy może, żeby może sprawdzić jajowody. Celem tego slajdu jest to, żeby dać obraz instrukcjom, jakich naucza nauczyciel modelu Creightona, instruktor. I ponieważ uczymy dni płodnych i niepłodnych. I bez względu na to, czy przychodzi do programu, nie wiem, jak wszyscy przyjmiecie Państwo to do informacji, bo spotkałam się też z niechęcią tego rodzaju nauczania, ale tak my byliśmy uczeni, żeby uczyć w ten sposób. Bez względu na stan cywilny, czy to jest panienka, czy to jest małżeństwo, czy to jest mężatka, czy to jest siostra zakonna. Uczymy dni płodnych i niepłodnych. To nie znaczy, że mówimy panience, że powinna współżyć w tym czasie albo nie współżyć. My uczymy. Każda z nas, kobiet, ma prawo do tego rodzaju wiedzy. Więc używamy tego. Tutaj dni płodne są oczywiście zaznaczone znaczkami z białym dzidziusiem, więc możecie powiedzieć, a co robią te dni tutaj? Jest to metoda prospektywna, więc jeżeli patrzymy na te dwa dni, powiedzmy z punktu widzenia dnia 26 drugiej linii, to ja wiem, że te dwa dni były niepłodne, ale tego dnia pojawił się śluz i nie wiemy, czy to będzie się ciągnęło dalej, czy nie. Ponieważ metoda ta jest używana do uniknięcia poczęcia, tak samo jak do poczęcia, więc jest metodą prospektywną, więc to są, prospektywnie patrząc, uważane są to dni jako dni płodne. A to mieliśmy już niepłodność, poronienie, niski poziom progesteronu, krwawienia. To jest to, o czym mówiłam. Pik jest konieczny do tego, żeby wiedzieć, kiedy jest pik plus 3, 5, 7, 9 i tak dalej. Jeżeli chodzi, i to jest bardzo ważne, dlatego że są ustalone normy na te dni w cyklu i to nie jest cykl 14, 17, 22, tylko pik plus 3, 5 i tak dalej. Więc to jest diagram taki, który pokazuje, jak te badania hormonalne powinny przebiegać. Ile mam jeszcze czasu? Koniec? 5 minut, dobrze. Nie wiem, co to jest. Aha, to jest podsumowanie, to właściwie możemy sobie to odpuścić.
Co już było? Narzędzia do na tyle karty mamy, nie, dziękuję, doktor Klimas przesłał mi polską wersję polskiej karty, która już została zaakceptowana, jest w czasie druku, ale niestety nie mogłam tego przenieść na przezrocze, ponieważ miałam problem z internetem w domu, w którym mieszkałam, więc została angielska wersja. W każdym razie proste. Międzynarodowy język, kilka znaków, które trzeba zapamiętać. Nauczyciele są po to, żeby wam i mnie to wbić do głowy. Podręcznik dostaje każdy użytkownik. Wiem, że w Polsce nie wszyscy znają angielski i jest on niestety dostępny tylko po angielsku w tej chwili, ale wszelkie starania, aby był on po polsku. Tak jak powiedziałam, to jest prosty system. Nawet słownik obrazkowy jest, żeby nas uczyć, jak co wygląda. Szczególnie mężczyźni, niektórzy mówią, o Boże, nie chcę na to patrzeć, a inni mówią, później się przyzwyczajają, a inni mówią, nareszcie wiem, o co chodzi. Także jest to pomocne. Ćwiczenia robione w czasie spotkań indywidualnych, gdzie wszystko jest udokumentowane. Nauczyciele nienawidzą tej formy, powiem wam na pewno, prawda? Kto lubi tą formę? Ani jednej ręki, proszę bardzo. Jest ona konieczna. Kontrola jakości musi być. To jest tył karty, gdzie właśnie instrukcje zmieniają się. Uczymy prospektywnie dni płodnych i niepłodnych, w zależności od tego, jak kobieta jest w stanie rozeznać swoje biomarkery i jak dokładnie potrafi je zapisać. Więc po prostu zmieniają się one. Zaczyna się to od tego, że powiedzmy obserwacje trzeba robić cały czas i się unika kontaktu genitalnego, później w każdym razie to wszystko się zmienia z czasem. Ponieważ mówimy o tym modelu jako modelu do uniknięcia poczęcia i do uzyskania poczęcia, więc chcę tylko statystyki dla tych, którzy tego nigdy nie widzieli, bo większość z Państwa, którzy byli na takich wykładach, pewno to znacie. Już stare statystyki, 98 rok. W sumie badanie zrobione w 5 ośrodkach, dosyć poważne, ponieważ ponad 17 tysięcy miesięcy używania, ponad 1800 małżeństw włączonych w to badanie i efektywność metody dla uniknięcia poczęcia, jeżeli jesteśmy zdrowi, jest 99,5%. To jest przynajmniej tak dobre jak tabletka antykoncepcyjna, która niczego nie leczy. Jeżeli są lekarze, nie jest moją intencją, żeby obrażać was, ale chcę, żeby wszyscy nie lekarze wiedzieli, że tabletka, powtarzam jeszcze raz, niczego nie leczy. To jest po prostu Nie wiem, mgła na oczy, czy jak to się tam, jak to się mówi, dym na oczy, no, w każdym wiecie, o co chodzi. Więc niczego nie leczy, o to trzeba zapamiętać. Use effectiveness jest 96,8%. To jest takie, powiedzmy sobie, no idealnie powinno być takie, ale ponieważ ja nie jestem taka świetna nauczycielka, albo może mój klient jest nie taki mądry, to będzie o, a jak jesteśmy obydwoje niemądrzy, to będzie o takie. Jeżeli chodzi o efektywność tej metody dla uzyskania poczęcia, to w ciągu 6 miesięcy jest ono dosyć wysokie. Także jeżeli używacie metody, a nie ma poczęcia, waszą intencją jest być rodzicami, to po 6 miesiącach najpóźniej zostajecie wysyłani do lekarza, który specjalizuje się w naprotechnology. Jeżeli chodzi o tych, którzy, zresztą nie, tu nie potrzeba tego slajdu, dr Bachetewicz zrobił to doskonale, jaka jest nasza efektywność, jeżeli chodzi o leczenie, widzieliście, natomiast bez leczenia zupełnie może to być aż do 40%, co wydaje mi się dalej wyższe niż jakakolwiek klinika IVF. Żółte znaczki, to jest czarna magia na początku. Na początku rzeczywiście wszyscy się tego boją. Co to znaczy? Używamy żółtych znaczków wtedy, kiedy kobieta, jeżeli któraś z pań tu siedząca mówi, ta metoda jest nie dla mnie, bo ja cały czas czuję wilgotność, mokrość, cały czas coś się tam wydziela, nie szkodzi, my was nauczymy też. Używamy żółtych znaczków po prostu, żeby określić te dni niepłodności. Czyli jeżeli tematem moim miało być standaryzowane określanie niepłodności, to zadajemy proste pytanie. Jeżeli ta śluz się ciągnie bardzo długo, dokładnych instrukcji można się nauczyć w Omaha, ale jeżeli ten śluz się ciągnie bardzo długo, to jest wszystko bardzo proste. Zadajemy sobie pytanie, czy dzisiaj jest tak samo, jak było wczoraj? No, prawie tak. Czyli tak samo. Ale przyjdzie taki dzień, kiedy już powiemy, o nie, dzisiaj ten śluz jest bardziej rozciągliwy, rozciąga się kilka razy i wtedy wiemy, że jest to czas płodny. A niepłodność jest dalej oznaczana żółtymi znaczkami. I to jest kilka przykładów, które pokazują, że czy to będzie faza poowulacyjna, czy ta popikowa, i jeśli ten śluz będzie obecny, to dalej można to wszystko przełożyć na żółte znaczki, czy też to będzie ciągła wydzielina po miesiączce, to też to można przełożyć na żółte znaczki. Także eksperci, nauczyciele modelu Creightona nie będą mieli z tym żadnych problemów. Widzieliśmy doktora Hilgersa, definicja, nowa dziedzina naukowa zajmująca się zdrowiem kobiety, nauka medyczna współpracująca z naturalnym cyklem w celu monitorowania, oceny, podtrzymywania poprawy zdrowia i kobiety. Pani, która zadała pytanie, czy próbowaliśmy spolszczyć to słowo, odpowiedziałam, może nie do końca. W każdym razie Po angielsku jest to NaProTechnology, która to jest skrót słowny, który tak naprawdę reprezentuje Natural Procreative Technologies. NaProTechnology jest dziedziną medyczną, wykorzystującą sprzęt medyczny, czyli w jakimś tam sensie jest pewnego rodzaju technologią, ale technologią, która jest prokreacyjna, nie antyprokreatywna, tak jak jest antykoncepcja. Więc to jest, powiedział dr Barczentewicz, nie byłoby NaProTechnology bez modelu Creightona, także ja jestem ogromnie wdzięczna tym, którzy uczą tego modelu i ponieważ jako farmaceutka mam jakieś tam za sobą szkolenie w chemii, biochemii i tak dalej, chcę Państwu przypomnieć, że jeżeli plemnik penetruje tą zona pellucida, tą błonę komórki jajowej, ma miejsce tyle zmian biochemicznych, że już drugi plemnik nie ma szansy się tam normalnie najczęściej przedostać. Jest to wielkie misterium, które właściwie, do którego powinniśmy mieć wiele szacunku i to jest początek życia. I każdy z nas zaczął od tego. Jeszcze gdybyście byli zwolennikami technologii, są takie jakieś aparaciki, gdzie można tam ślinę badać i tak dalej, prawda? Więc czasami może to być disappointing, rozczarowanie, dziękuję. Więc tutaj mamy cykl kobiety, która monitoruje się zgodnie z modelem Creightona. Mniej więcej wszystko to rozumiemy. O co tutaj chodzi? Widzimy, że aparaty, które sprawdzają owulację, są nacelowane na poziom pomiaru LH. Czy LH jest tutaj normalne? O tak, to już. Bateria się skończyła, no ale zdążyliśmy. No tak. <laughs> W każdym razie tutaj widzieliście Państwo pewno, chociaż to było szybciutko, że tylko jeden dzień śluzu, czyli jest nienormalny śluz. Wiemy, że był nienormalny progesteron, bo był badany, był za niski estrogen i ultrasonograficzny pomiar komórki jajowej wskazywał, że jest ona mała i niedojrzała. Natomiast badanie LH pokazało, że owulacja miała miejsce i rezultatem tego było poronienie. Także dużo więcej można zaufać tym biomarkerom w modelu Creightona niż jakimkolwiek prostym aparatom. Dziękuję za uwagę, zapraszam na poniedziałek.